Dzisiaj kolejna refleksja z cyklu, niestety typowego dla tego domu, który przejęliśmy, a cykl ten się nazywa Jak można zepsuć coś, co pozornie jest nie do zepsucia, jak można źle zamontować coś, co wydaje się do zamontowania nieprawidłowego niemożliwe. W tej odsłonie pora przyjrzeć się zwykłej klamce do drzwi. No nic bardziej prostego się wydaje, bo to jest taka po prostu klameczka. Nieprawidłowość zamontowania tu polega na tym, że kiedy ciągniemy mocno za klamkę, no to o coś takiego się dzieje właśnie. A dlaczego się to dzieje? Dzieje się to z tego powodu, że klamki nie są ze sobą trwale połączone. Wprawdzie jest taki czwień, taki pręt tutaj o przekroju kwadratowym, który łączy, ale nie jest to połączenie trwałe, ani też nie jest to połączenie jakieś sztywne. Zdziwiło mnie to bardzo. Przyjrzałem się dokładnie tej klamce, bo tak trzeba robić. Zobaczyłem, że w klamce jest taka dziureczka, prawda? Taki otwór, który w zamyśle projektanta służył do wkręcenia takiej blokadki, na przykład takiej. Wkręcając tą blokadkę, która ma współpracować z wycięciem w tym pręcie, o właśnie z tym wycięciem, no, usztywnia nam całą konstrukcję i powoduje to, że klamka jedna z drugą jest połączona i ciągnąc za klamkę z jednej strony, no nie oderwiemy tego elementu dekoracyjnego wraz z nią. No i właściwie tyle. Natomiast właściciel poprzedni albo monter, który mu to montował, zignorował ten element. Tutaj już zakręciłem jedną i to jest naprawdę stabilne, to trudno to wyrwać stąd. Mimo to dodatkowo jeszcze zastosowałem taki stary, znany z dawnych czasów sposób, że zastosowałem tutaj taką śrubę. Przewierciłem po prostu te drzwi, wkręciłem taką śrubę jak o ta i z drugiej strony zabezpieczyłem takim elemencikiem też znanym z drzwi. Tu jest plastikowy, ale w jednych z drzwi użyłem starego, odzyskanego aluminiowego. Najlepiej się to sprawdza.
Nawet dosyć estetycznie to wyszło z tym aluminiowym elementem. Trzeba było tylko troszeczkę dziurę dostosować do tego, żeby to była taka nakrętka, żeby nie trzeba było tego trzymać. Montażysta tych drzwi, jak widać po jakichś wynalazkach, nie mógł sobie poradzić też z zamkiem. Po prostu wyskakiwały mu te elementy plastikowe tutaj, które miały współpracować z tym elementem metalowym. No ja je tutaj umocniłem i dodatkowo przykleiłem, to nie ma problemu. Natomiast co mnie dziwi? <laughs> Dziwi mnie w ogóle cały ten pomysł tutaj zabawiania się z tym zamkiem, ale problem był gdzie indziej. Problem jest taki, że ten zamek no, żadną miarą nie można zamknąć tego, bo on po prostu, o, no widać dokładnie, jeszcze raz. No, tak. Widać dokładnie, że ten zamek, on nie mógł się zamknąć, ponieważ brakuje jakby otworu. Ten otwór powinien być w tym miejscu, a nie w tym. No to załagodzimy trochę hałasując za chwilkę. No ale no to pokazuje całą kuriozalność tej sytuacji. No niestety, póki nie zrobimy tu naprawdę czegoś porządnego, no to tak będziemy się chyba huśtać od przygody do przygody.